Posłuchaj tego uważnie, bo jeśli próbujesz spalić tłuszcz z brzucha, ale mimo diety i ćwiczeń brzuch dalej odstaje, no to nie jesteś sam i mam dla Ciebie coś, co może całkowicie zmienić Twoje podejście, bo często nie chodzi o to, co jesz, ile trenujesz, czy jak bardzo się starasz, tylko uwaga, o jedną konkretną rzecz, o której zapomina większość ludzi, a bez niej po prostu Twój organizm dosłownie nie potrafi spalać tłuszczu, zwłaszcza z okolic brzucha. I w tym filmie pokażę Ci, co to jest, jak działa i co możesz zmienić już dziś, szczególnie wieczorem, żeby uruchomić naturalne mechanizmy spalania tłuszczu. I nie, nie będzie to reklama suplementów albo jakaś cudowna, magiczna metoda, która nagle wszystko zmienia. To coś dużo ważniejszego. Pamiętaj, że jeżeli chcesz schudnąć, to w opisie do tego filmu znajdziesz przepisy, ćwiczenia i wyzwanie właśnie dla osób, które mają taki cel. Więc możesz sobie wejść po filmie i sprawdzić. Zanim Ci zdradzę ten jeden czynnik i co to za czynnik, który robi największą różnicę, musisz zrozumieć jedną ważną rzecz. Tłuszcz na brzuchu nie jest zwykłym tłuszczem. Nie odkłada się tam, żeby było jasne, przypadkowo. To tłuszcz trzewny jest głęboko osadzony między narządami, który działa trochę jak fabryka hormonów zapalnych. Tak, dobrze słyszeliście. Im więcej go masz, tym bardziej zaburza to Twoją gospodarkę hormonalną, metabolizm i zdolność organizmu do spalania energii. W praktyce im więcej tłuszczu masz na brzuchu, tym trudniej się go będzie prawdopodobnie pozbyć. To jest po prostu zamknięte koło. I dlaczego właśnie ten brzuch nieszczęsny? Ponieważ okolica brzuszna jest szczególnie wrażliwa na działanie hormonu, który się nazywa kortyzol. Jeden z najpopularniejszych hormonów, hormon stresu, wiele osób z tego go kojarzy. Kortyzol rośnie nie tylko wtedy, gdy się denerwujesz, wzrasta też wtedy, gdy śpisz za krótko, jesz byle jak, nie masz regeneracji, przewlekle przeciążasz organizm. I teraz uwaga, dodatkowo zaburzenia rytmu dobowego, na przykład późne chodzenie spać, praca przy ekranie do nocy sprawiają, że Twoje ciało nie wie, kiedy ma odpoczywać, a kiedy spalać energię i najczęściej nie robi ani jednego, ani drugiego. To dlatego ludzie z nadmiarem tłuszczu na brzuchu często mówią, że cokolwiek bym nie robił, nic nie działa. No i mają rację, bo ciało nie chce spalać tłuszczu, kiedy czuje się zagrożone. A przewlekły stres, niedobór snu, rozregulowana gospodarka hormonalna i rytm dobowy to są właśnie takie zagrożenia dla naszego organizmu. I oczywiście ktoś powie, że deficyt kaloryczny jest podstawą odchudzania. Tak, zawsze tak. Tylko to jest jakby wierzchołek góry lodowej, bo żeby ten deficyt był, to musi się wydarzyć całkiem dużo opcji, rzeczy. I dlatego teraz o tym mówię. I teraz dochodzimy też do momentu, który chcę powiedzieć, o co mi chodzi, czyli o sen, bo to jest najtańszy, najprostszy, najskuteczniejszy sposób na to, żeby obniżyć poziom kortyzolu, przywrócić gospodarkę hormonalną i odblokować poniekąd spalanie tłuszczu. No bo to teraz dużo osób pomyśli, że to brzmi banalnie, ale posłuchaj tego teraz do końca, bardzo uważnie, bo Cię zaskoczę. Wystarczy jedna noc, cztery pięć godzin snu, żeby poziom kortyzolu rano był wyraźnie podwyższony, a wrażliwość insulinowa wyraźnie niższa. Twój organizm zachowuje się wtedy tak, jakby był w stanie zagrożenia. Będzie w pewnym kontekście magazynować energię zamiast ją spalać. Co więcej, gdy nie śpisz wystarczająco długo, to niestety, ale działasz bardzo źle na swoje ciało. Twój sen na przykład, gdy jest przerywany, znowu zwiększa poziom greliny, czyli hormonu głodu, a spada poziom leptyny, czyli hormonu sytości. I jaki teraz jest tego skutek? Większy apetyt, mniejsza kontrola nad jedzeniem i większe łaknienie na cukry i tłuszcze. I to nie wszystko. Brak snu zaburza również pracę mitochondriów, czyli tych małych piecyków, które spalają kalorie. To one odpowiadają za spalanie tłuszczu na takim poziomie komórkowym. Gdy nie mają czasu na regenerację, zaczynają trochę działać mniej wydajnie i spalanie tłuszczu dosłownie spowalnia. Badania pokazują, że osoby, które śpią siedem, osiem, nawet dziewięć godzin dziennie i mają stały rytm snu, spalają po prostu więcej tłuszczu, spalają więcej energii, nawet jeśli nie zmieniają diety i aktywności fizycznej. To oznacza, że sen jest nie tylko wsparciem, ale realnym narzędziem do spalania tkanki tłuszczowej, szczególnie z brzucha, który jest wyjątkowo wrażliwy na zaburzenia kortyzolu. I właśnie dlatego mówię, że to ta jedna rzecz, która, którą musisz zmienić, jeśli chcesz naprawdę ruszyć z miejsca. Oczywiście możesz jeść pewnie tysiąc kalorii i spać pięć godzin dziennie, ale w ciągu dwóch, trzech tygodni efekt, jeżeli w ogóle będzie odchudzania, się zatrzyma i potem to już nie ruszy. Więc sen jest kluczowe. Pamiętaj, zacznij od podstaw. Zacznij od tego, że przez siedem dni pod rząd kłaść się spać o tej samej godzinie, najlepiej koło dwudziestej drugiej, wyłącz telefon godzinę wcześniej, zjedz lekką kolację z dwie, trzy, cztery godziny przed snem, nie oglądaj już tych ekranów i postaraj się wstać o tej samej porze, nawet, uwaga, w weekend. I teraz najciekawsze przed nami. Jeśli chcesz przyspieszyć efekty i naprawdę zobaczyć różnicę nie tylko w wyglądzie brzucha, ale też na poziomie energii i samopoczuciu, możesz dodać kilka prostych, bardzo prostych do wdrożenia nawyków, które działają synergicznie i poprawiają jakość snu. Pierwszy z nich to poranna aktywność na czczo.
Nie chodzi tu w ogóle o intensywny trening, ale o takie dziesięć dwadzieścia minut spokojnego marszu, rozciągania. Dobrze by to było, żeby to było na świeżym powietrzu, bo to wystarczy, żeby poprawić wrażliwość insulinową, obniżyć poziom glukozy i ustawić metabolizm na resztę dnia. Ruch o poranku działa tak, jak taki trochę sygnał organizmu: dzień się zaczął, no to co? Zaczynamy spalać energię, a nie ją magazynujemy. U osób szczególnie z insulinoopornością, nadmiarem tkanki tłuszczowej lub problemami z poziomem kortyzolu, to jest kluczowy, bym powiedział, nawyk, który może być po prostu przełomowy. Drugi, uważam, że bardzo fajny krok to, powtórzę się, ale białkowe śniadanie. Takie, które ma po prostu bardzo dużo protein. Oczywiście najłatwiej by było jeść jajka, więc inaczej. Jeśli zaczynasz dzień od dużej ilości węglowodanów, na przykład rogalika, soku owocowego albo białego pieczywa, to Twój poziom glukozy rośnie gwałtownie, po czym spada i powoduje zmęczenie, rozdrażnienie i chęć na kolejną porcję cukru za trzydzieści sześćdziesiąt minut. I to jest błędne koło. I teraz śniadanie bogate w białko, jak jajka u wegan, tofu, nie wiem, u innych osób, łosoś, hummus, czy ewentualnie z dodatkiem tłuszczu, jak awokado czy orzechy. Orzechy też mają zresztą białko, więc są super. Pomaga utrzymać glukozę na stabilnym poziomie i daje sytość na wiele godzin, a to oznacza mniejszy apetyt w ciągu dnia, mniej przekąsek i lepsze warunki do spalania tłuszczu. I kolejna bardzo ważna rzecz. Unikaj późnego jedzenia, zwłaszcza cukrów prostej i przetworzonej ciężkiej żywności, nawet też tłustej. Kolacja po dwudziestej, dwudziestej pierwszej, jeżeli chodzi spać dwudziesta druga, czy nawet dwudziesta trzecia, no to niestety to jest bardzo zły wybór i to będzie niszczyło jakość Twojego snu, więc będziesz budzić się po prostu niewyspana, zmęczony i tak dalej, i tak dalej. Organizm nocą nie jest zaprogramowany na trawienie, tylko na regenerację, a wysoki poziom insuliny, który bardzo często właśnie się podnosi po tym, jak zjesz przetworzoną żywność lub słodycze, no niestety, ale będzie zaburzał i działanie organizmu, i hormonów, i Twoje spanie. Zatem zamiast kolacji na słodko lub z dużą ilością pieczywa, sięgnij po coś lekkiego, takiego niewiele przetworzonego. Znowu to mogą być orzechy jak najbardziej, to może być forma jajek, to może być mięso, tylko znowu nie jakoś mocno zesmażone, tylko najlepiej właśnie gotowane na parze. Tych opcji jest mnóstwo. Jeszcze raz przypominam, że przepisy są poniżej w opisie tego filmu i po takiej kolacji będziesz czuć się tysiąc razy lepiej. I pamiętaj, jeśli mimo zmian w diecie i stylu życia nadal masz problemy z regeneracją, warto rozważyć ewentualnie suplementację wspierającą sen i układ nerwowy, bo suplementy nie powinny być podstawą, ale w tych czasach bardzo pomagają osiągać lepsze rezultaty. Najczęściej stosowane i dobrze przebadane substancje to oczywiście magnez i teraz kluczowe w formie cytrynianu, który wspomaga wyciszenie i relaksację mięśni. Uwaga, bardzo fajnym suplementem jest L-teanina, czyli naturalny aminokwas z zielonej herbaty, który poprawia jakość snu bez efektu otępienia. Oraz oczywiście ashwagandha, to jest adaptogen, który obniża poziom kortyzolu i poprawia odporność na stres. Ale uwaga, suplementy to wsparcie, a nie zamiennik snu, ruchu i zdrowej diety. Czyli one pomagają, ale nie zastępują. I tak, cały ten plan brzmi świetnie, ale jeśli spróbujesz wdrożyć wszystko naraz, to dla wielu osób może być po prostu za dużo. Pamiętaj, krok po kroku. Jeszcze raz przypominam, poniżej w opisie do tego filmu znajdziesz link do przepisów, ćwiczeń i wyzwania. Możesz sobie je sprawdzić, a osoby, które chcą ze mną, z moim zespołem pracować przy moim programie Metoda Szemraja, serdecznie zapraszam. My do Ciebie od podstaw dopasowujemy odżywianie, ćwiczenia, ale też pracujemy nad zarządzaniem stresem i budowaniem nawyków, co jest kluczowe dla szybkich i długoterminowych rezultatów bez efektu jojo. Link również do metody Szemraja jest w opisie do tego filmu. Serdecznie zapraszam. Wszelkie pytania piszcie w komentarzach lub na kontakt małpa strefa przemian kropka p l. Bardzo chętnie porozmawiamy i pomożemy. Widzimy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam, cześć.